Dzień dobry. Cudowny fragment Ewangelii dzisiaj mamy. To taki fragment, którego kiedyś bardzo się bałem, a dzisiaj jest dla mnie, czym jestem starszy, tym jest piękniejszy i tym jest coraz bardziej dobrą nowiną. Pan Jezus mówi, kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto je straci, ten je zyska. A potem daje te różne przykłady, kiedy mówi o takim elemencie zaskoczenia. Mówi, dwie będą mełły, czyli mieliły mąkę. Możemy sobie powiedzieć inaczej, dwóch będzie siedziało w komórkach, będą patrzeć tam na te swoje różne rzeczy. Jeden zostanie wzięty, a drugi zostawiony. Cudowny fragment. Kiedyś mnie straszył, no bo stracić swoje życie, zaskoczenie. Podejrzewam, że czytałem go tak jak większość ludzi, to znaczy, że chodzi o taki element, no właśnie, śmierci, nie wiesz kiedy przyjdzie, a więc bądź gotowy i tak dalej, stracić swoje życie, no to śmierć. Cudowny jest ten fragment, dlatego że ten fragment nie straszy i nie mówi o śmierci, a jeśli mówi o śmierci, to nie po to, żeby straszyć. Ten fragment mówi o tym, że w nas, ludziach, jest taki naturalny mechanizm, że chcemy swoje życie źle, że swojego życia się tak kurczowo trzymamy. I nie chodzi mi o fizyczność tego życia, ale chodzi mi o to, że mamy jakieś wizje siebie, to nasze ja, to nasze ego, które bardzo często biorąc górę sprawia, że jesteśmy bardzo nieszczęśliwi, bo nie realizują się nasze wizje życia, nie realizują się wizje życia na innych ludzi, nie realizuje się, nie wiem, wizja życia mojej ojczyzny, mojego kościoła. Ciągle jesteśmy w jakiś sposób niezadowoleni, sfrustrowani, bo moje życie nie jest takie, jakie bym chciał. A ten fragment mówi o tym, że trzeba to stracić, żeby zyskać. Co to znaczy stracić? To znaczy, że muszę się zacząć odklejać od tego, co jest moją wizją na moje życie. Paradoks, no nie? Bo to przecież moje życie i to ja powinienem mieć wizję na to życie. Tymczasem chodzi o to, żeby być coraz bardziej wolnym. Wolnym od opinii ludzkich, wolnym od tego, żeby się realizował mój plan, wolnym od tego, żeby ciągle żyć w takim niespełnionym marzeniu idealności swojego życia. Chodzi o to, żeby być człowiekiem, który naprawdę potrafi i chce przyjąć swoje życie takie, jakie ono jest. To jest strasznie trudne. I ten przykład z tymi dwoma kobietami, czy z tymi dwoma facetami, którzy siedzą w komórkach, jeden wzięty, drugi zostawiony, to znowu nie chodzi o to, że jednego śmierć zaskoczy, a drugiego nie, tylko chodzi o to, że jeden to zrozumie, a drugi tego nie zrozumie. I ten przykład z mieleniem mąki jest genialny, dlatego że to jest jedna z takich czynności, którą po prostu wtedy ludzie wykonywali. A więc Pan Jezus znowu mówi, że to coś, nie wiem, jedni mówią o tym oświecenie, drudzy o tym mówią przebudzenie, de Mello mówił o przebudzeniu, Pan Jezus mówi, a potem święty Paweł to powtarza, nowe życie, nowy człowiek, musicie się powtórnie narodzić, ten stary musi umrzeć. To jest właśnie to, że ten moment przebudzenia, oświecenia wcale nie musi przyjść, nie wiem, na liturgii, na Eucharystii w kościele. To jest moment, który może przyjść w każdym momencie naszego życia, z zaskoczenia, z takim powiedzeniem, że właśnie w tym momencie dzieje się to coś. Zobaczcie, do czego nas to prowadzi. Nie do strachu, ale do takiego sposobu życia, żeby cały czas mieć frajdę w tym, żeby mieć oczy otwarte. To jest to, co cały czas wam mówię, to, co wczoraj mówiłem, to czy przedwczoraj, o tym poczuciu wdzięczności, że ja chcę być człowiekiem, który widzi więcej, bardziej, mocniej. Nie dlatego, że jestem lepszy, ale dlatego, że mam właśnie zmysły otwarte. Dlatego, że jestem człowiekiem, który chce powoli umierać, oddawać swoje życie, tracić je. Jeszcze raz mówię, to nie ma nic wspólnego z umartwieniem, ze śmiercią, ze smutkiem, z takim poczuciem, że moje życie jest bez sensu, tylko wręcz przeciwnie. Odklejam się od moich wizji. A zobaczcie, że to odklejanie się tak naprawdę sprawia, że jesteśmy bardziej wolni, a przez to bardziej radośni. To jest coś niesamowitego. Wczoraj jechałem sobie, udało mi się w końcu pojechać na dłuższy rower i już wracając do domu, tak sobie myślałem, że miałem w tym roku ostatnim pewne marzenie, pewien obraz, nie będę go zdradzał. On się kompletnie nie zrealizował, kompletnie mi nie wyszedł z różnych powodów. I widzę, że kiedy ten obraz wraca, to się staje smutny, to znaczy, że jestem jeszcze jakoś tam przyklejony do tego pomysłu, do tej wizji, którą sobie stworzyłem. Znowu, pod wpływem różnych czynników. Ale <clears throat> w momencie, kiedy pozwalam sobie na to, żeby się odklejać od tej swojej wizji, to wraca do mnie radość, wraca do mnie życie. Dlatego, że jestem tu i teraz i chociaż moje życie tu i teraz wcale nie jest takie fajne, jakby się wydawało, czasami bardzo boli, czasami dokucza bardzo mocno, to jednak jeśli mi się udaje właśnie przebudzić do tego życia tu i teraz, to mam pokój w sercu. To wiem, że jestem u siebie. To wiem, że to jest właśnie ten moment, w którym jestem wzięty, a ten drugi ja zostawiony. Nie bójcie się stracić życia. To jest naprawdę fajne. Do zobaczenia.